W ostatnich dniach, w ostatnim można powiedzieć tygodniu widzimy naprawdę sporo ruchów transferowych. Swoisty wyścig zbrojeń, dlatego dzisiaj witam Was serdecznie z osiedla Górali w Nowej Hucie. Stoję przy czołgu, prawdziwy czołg. Kto buduje swój pancerz w defensywie, a kto szuka lufy, kto szuka działa, które będzie zapewniało atak, będzie zapewniało gole. Jedni szukają takich rozwiązań, inni zupełnie przebudowywują kadrę, przebudowywują swoją maszynę całkowicie. Najciekawsze ruchy w Fortuna pierwszej lidze, także w drugiej lidze ruchy in, ruchy out. Jak to wszystko widzę w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach. Zapraszam Was serdecznie na materiał. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i lecimy. W pierwszej lidze największy ruch wśród spadkowiczów. Lechia Gdańsk zatrudniła Szymona Grabowskiego, by poukładał te rozbite klocki. Z klubu odeszli między innymi Zwoliński, Paixão, Tobers czy Castegren. W ich miejsce póki co przyszli wracający z wypożyczeń Mikułko, Biegański i Neugebauer, także Szczepański, Zjawiński, a nową postacią jest znany między innymi z Olimpii Elbląg czy też Chojniczanki Miłosz Kałachur. Do balansującej na krawędzi S A i pierwszej ligi Miedzi dołączyli Drzazga, Antonik czy błyszczący w drugiej lidze w Jastrzębiu Stanclik. Jest przede wszystkim także czołowy skrzydłowy ligi w poprzednim sezonie, a więc Damian Michalik, gwarancja goli i asyst. Miedź chce jak najszybciej wrócić do elity. Odeszło sporo zawodników, między innymi zagraniczny zaciąg, a szansę bycia pierwszym trenerem Miedzi dostał Radosław Bella. Agresywny na rynku transferowym jest Motor Lublin, który imponuje Kamińskim, Skaletem, Śpiewakiem czy Wolskim. Nikt póki co nie ubył, no i czekamy na potwierdzenie pozostania w Lublinie Gonzalo Feio, także Kacpra Wełniaka. Ruchy do i z klubu nastąpiły w Wiśle Kraków, gdzie został ostatecznie Radosław Sobolewski, a prezes Królewski robi wszystko, by spiąć ciekawą kadrę na nowy sezon, gdzie Wisła oczywiście będzie biła się o najwyższe cele. Póki co odszedł przede wszystkim Fernandez, także Mula, Gruszkowski, Igbekeme, Przybyłko, Starzyński, Sise czy Benito w Białej Gwieździe już grać nie będą. Póki co potwierdzeni jako ruch in są Jesus Alvaro i Alvaro Raton, bramkarz. Ciekawie wygląda również transfer polskiego Hiszpana, jak to się czasami mówi, o Dawidzie Olejarce. Dobry technicznie młody zawodnik będzie chciał pociągnąć Wisłę z przodu. Z tego co najnowsze doniesienia gdzieś tam sprawdzałem, to bliski też jest Goku z Podbeskidzia tego, aby grać w Wiśle w następnym sezonie. Podbeskidzie z kolei ściągnęło do siebie braci Stryjewskich, którzy rozbili bank w poprzednim sezonie w Mławiance w trzeciej lidze, notując niebotyczne statystyki. Sporo ogniw odeszło, między innymi Kamil Biliński, bliski Hutnika Kraków jest Wiktor Kaczorowski. Wymiana kadry w Arce, nowy duet trenerski, jako pierwszy Wojciech Łobodziński po nieudanej przygodzie z Wieczystą, jako drugi trener Grzegorczyk, który spadł z ligi z Polkowicami. Będą budować nową Arkę Gdynia opartą na Chudym, Hafesie, Łabojce, Boreckim czy Lipkowskim.
Którzy ci dwaj ostatni przyszli z zaprzyjaźnionego bratniego Kalisza. Odchodzi między innymi Kaiser, także Hajdary, aczkolwiek w, Dy- w Gdyni przede wszystkim wciąż słychać o problemach natury organizacyjno-właścicielskiej i zobaczymy, w którą stronę podryfuje Arka Gdynia. Spokojnie w zakupach póki co w Płocku, G K S Tychy, również Polonia Warszawa czy Łęczna ściągają pomału poszczególne ogniwa. Warto wspomnieć chociażby o przejściu Mateusza Maka do G K S-u Katowice, Roginicia i Klemensa do Górnika Łęczna, Piątek do Polonii czy Hiszpański do Płocka. To takie pojedyncze ciekawe ruchy w tych drużynach. W defensywie transferowej Znicz Pruszków, który zaliczył kluczowe osłabienia, odeszli Szuma Nagamatsu, Maciej Firlej, także Barnowski. Stal Rzeszów pozbyła się większości starej ekipy, a zastępców póki co brak. Zmiana koncepcji również w Bruk-Becie, gdzie znowu będzie trenerem Mariusz Lewandowski. Resovia również póki co bez większych wzmocnień. Ze spadkowiczów do drugiej ligi najaktywniejsza jest Sandecja, która rękami Macieja Korzyma, dyrektora sportowego, podpisuje kolejnych zawodników. Bartków, Bryła, Galara, Marcinho, Kwietniewski, Sokół czy Gołębiowski. To naprawdę ciekawi zawodnicy i ta kadra naprawdę wygląda ciekawie. Tomasz Kafarski będzie miał w kim wybierać. Odeszli między innymi Kozul, Palacz, Fal, Boczek, Kasprzak czy Iskra, więc Sandecja będzie tak naprawdę nowym zespołem na jesieni. Same odejścia notuje Skra Częstochowa. Ciekawe, czy ten klub będzie w stanie sprostać drugoligowym warunkom po raz kolejny. Po spadku wymiana ogniw również w Chojnicach. Tam pożegnano się z Mikołajczykiem, Kuchtą, Kalinkowskim, Drewniakiem, Byrtkiem, Skrzypczakiem, Szelągowskim i Tuszyńskim, także Van Hufelem. Także w zasadzie wymieniono pół składu. Przybyli między innymi Ariel Borysiuk, dobrze znany z Lechii czy też Legii, Szczepanek, Golak, Boczek czy Szablowski. Krzysztof Brede musi skleić tak naprawdę ten zespół od nowa. Odejścia notują Stomil, Mądrzyk i Kośmicki, Puławy, Bernard, Błyszko, Czajkowski, Ryszka i bramkarze oraz Kalisz, skąd odeszli Borecki, Lipkowski, Łuszkiewicz i Wilczyński. Z drużyny trenera Tarachulskiego niewiele już zostało. Nowy K K S poprowadzi znany w szczecińskim światku piłkarskim Paweł Ozga. Ciekawe ruchy Hutnika, gdzie przyszli znani z Cracovii Rakels i Budziński, dołączył również młody Jania z Siarki. Przy Ptaszyckiego muszą poszukać obrońców i bramkarza. Wilki Urban wracają do Cracovii, odeszli również z Suchych Stawów Andrzejewski, Serafin i bramkarz Leszczyński. Pasywne póki co jest Jastrzębie. Hitem transferowym zaczęła Kotwica, która ściągnęła byłego zawodnika Legii Warszawa, także Wisły Płock Jakuba Rzeźniczaka oraz Filipa Kozłowskiego, który dobrze wyglądał w Skrze Częstochowa. W Kołobrzegu grać nie będą już Goncerz oraz Szarpak. Dyskretnie póki co Pogoń Siedlce i Polonia Bytom, gdzie postawiono na stabilizację. Wzmocnienia szykuje Stal Stalowa Wola, ściągnięto Chełmeckiego z Wiązownicy, wychowanka Wisły Kraków. Kolejne ruchy zapewne na dniach.
Niewielkie ruchy w Grudziądzu i Elblągu. Do tej drugiej drużyny dołącza snajper Garbarni, która spadła z ligi. Adam Żak. Aktywna oczywiście jest Radunia, która chce zawojować drugą ligę po nieudanym poprzednim sezonie. Ściągnięto między innymi Bartkowiaka ze Środy Wielkopolskiej, tam świetne statystyki tego zawodnika, Kasprzaka, Czajkowskiego czy Mularczyka i Słomkę ze spadającej Garbarni. W Stężycy nie zobaczymy już Kity, Orłowskiego, Letniowskiego, Ednilsona czy Dei, więc też spore wietrzenie, jeśli chodzi o personalia w Stężycy. Drużyny rezerw podsumowywał nie będę, bo tam wiadomo, jak sprawa wygląda, wymiana kadry jest płynna, warto zerknąć jedynie na Lecha, gdzie ubyli Spławski, Gogu, Sanocki czy Waliś. Nowi szkoleniowcy zawitali do drugiej ligi. Stomil poprowadzi Paweł Czubak, w przeszłości pracujący między innymi w Widzewie Łódź, Pogoń Siedlce, Marek Brzozowski z przeszłością w Wiśle Płock i Świcie Nowy Dwór Mazowiecki, Piotr Dziewicki nowym trenerem G K S-u Jastrzębie, Grzegorz Kurdziel w sztabie Czesława Michniewicza w Arabii Saudyjskiej, a Dziewicki to znany w przeszłości piłkarz między innymi Polonii Warszawa czy Amiki Wronki. Michał Piros przejął po Mariuszu Pawlaku batutę w Wiśle Puławy. Szkoleniowiec ten ostatnio pracował w Legionowi Legionowo. Fajne transfery zrobił również Ruch Chorzów, który ściągnął Barnowskiego i Firleja ze Znicza, także Letniowskiego z Ruchu, Szymańskiego ze Skry, Bartolewskiego z Zagłębia czy Buchalika jako alternatywę dla Bieleckiego. Widać, że scouting w Chorzowie nie śpi i te ruchy wydają się być naprawdę przemyślane. Powodzenia w Ekstraklasie dla Ruchu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Przypominam o łapkach w górę, dajcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i zobaczcie, jaki ładny ten czołg. Naprawdę fajnie coś takiego zobaczyć z bliska. Pamiętajcie o tym, aby w okresie letnim dbać o higienę ciała także, a więc, a więc spacery, a więc czas spędzony wśród zieleni. Nowa Huta, jak widać, zielona jest. I dobrze, i fajnie. Pozdrawiam Was serdecznie, Maciek Szcześniewski. Do zobaczenia.